No to teraz już wiecie, tak? Jest o tym głośno, są debaty na temat tego, kto będzie papieżem. Moje zdanie osobiste jest takie, że no, jeśli chodzi o stanowisko mnie jako osoby wierzącej, jak ja to widziałam, po czasie doszłam do takich wniosków. Otóż uważam, że tym ostatnim prawdziwym papieżem był Józef Ratzinger i ja chciałam, żeby on był, bo on był takim najbliższym towarzyszem Jana Pawła II, jego takim współpracownikiem. Wierzyłam w to, że Józef Ratzinger będzie kontynuować naukę naszego Jana Pawła II. Natomiast wiadomo, że Józef Ratzinger miał innego rodzaju osobowość, był bardziej taki właśnie wycofany, skromny. Nasz był bardziej taki, wiecie, otwarty na ludzi. Uważam, że Józef Ratzinger po prostu był takim introwertykiem, tak? Innego rodzaju był to charakter, to nie był Jan Paweł II, ale jednak no, po jego śmierci, znaczy po tym odejściu, potem po jego śmierci, no faktycznie no, Józef Ratzinger no, miał takie bardzo tradycyjne podejście do Kościoła. Jego książki są odnośnie liturgii, odnośnie tego, jak to wszystko powinno wyglądać, więc on ujawniał te patologie w Kościele, on ujawniał, takie było jego zadanie. On przede wszystkim spisywał to Józefa Ratzingera, to on bardziej skoncentrował się na właśnie, co jest właściwe, co jest dobre, tak, jest złe. I jeśli macie jakieś takie dylematy odnośnie tego, czy to faktycznie wypada, czy nie wypada w Kościele, czy to jest dopuszczalne, to właśnie książki Józefa Ratzingera ujawniają takie teologiczne podejście do tego i czy co jest złe w Kościele, a co jest właściwe, jak to powinno być. Otóż Józef Ratzinger, czyli Benedykt XVI, był papieżem, który jasno mówił o tym, że papież ma być strażnikiem wiary. Tak, to nie jest tak, że papież robi sobie co chce, tak jak papież Franciszek, w sensie Bergoglio, robił sobie co chciał i jakby no masoneria wymieniła sobie, takie jest moje zdanie, wymieniła sobie naszego Benedykta, czyli Benedykt XVI, czyli Józef Ratzinger był tym dobrym papieżem po naszym papieżu, tym właśnie z prawdziwego zdarzenia, czyli strażnikiem wiary, który idzie za tradycją, trzyma się tej tradycji, tak? Prawdziwe takie kierownictwo duchowe. Natomiast i miał w sobie tą pokorę, tą skromność. Natomiast jeśli chodzi o, no potem doszło do tego, że ja uważam, że oni go usunęli i w to miejsce na siłę zmusili go do tego, żeby on po prostu odsunął się i wstawili swojego fałszywego papieża. Jesteście świadkami tego, znaczy dowody, jakie są dowody na to, że on nie był papieżem. No, na przykład Wojciech Cejrowski zwrócił na to uwagę, że po wyborze nie powiedział habemus papa, tylko powiedział buenos dias. I powiem szczerze, przyznaję mu rację, tak, że to nie było właściwe. Te wszystkie jego wypowiedzi, ten protestantyzm, wpuszczenie tego złego ducha do Kościoła katolickiego, ta cała protestantyzacja Kościoła katolickiego, ona wynikała właśnie z tej drogi papieża Franciszka, tak, jego działalności. Kim papież na pewno ma być strażnikiem wiary, ale ma być też prawdziwy. Tak, a tutaj po prostu był ktoś, kto był marionetką po to, żeby posłużyć się Kościołem, żeby te wszystkie cele globalistów osiągać, żeby odciągać ludzi od Kościoła. Były rzeczy, które mówił też prawdę. No właśnie na tym cała rzecz polega, że on i mówił prawdę, i kłamał, i głosił herezję, i mówił prawdę, więc to wszystko było wymieszane. I to jest moje zdanie, tak, oceniając to wszystko. Dla mnie to było po prostu oszustwo. I no, po owocach i poznacie. No to jakie owoce widzimy tutaj po tym pontyfikacie? Możecie posłuchać. Marcin Rola fajnie to podsumowuje, prawda, na swoim koncie facebookowym, jak to wszystko wyglądało. Więc no, moje zdanie jest takie jak Marcina Roli, nie? Że znaczy ja uważam, że my w momencie, kiedy został odsunięty Benedykt, myśmy już nie mieli papieża, czyli zostawiliśmy Pozbawieni tego papieża, a zastąpiono kimś, kto tym papieżem nie był, ale figurował, po to, żeby po prostu nieść to spustoszenie, po to, żeby namieszać, po to, żeby posłużyć się Kościołem, by zaprowadzać swoje rządy. I to jest bardzo, bardzo perfidne, tak? Podstępne odciąganie ludzi od Chrystusa, posługiwanie się Kościołem, to jest bardzo takie wyrachowane, bardzo takie podstępne, bardzo takie, no uważam, że perfidne, skrajnie perfidne, wykorzystywanie wiary po to, żeby niszczyć duchowo ludzi, odciągać od Boga. I teraz pytanie brzmi, kto będzie następny? No i ja wam powiem, co mi intuicja podpowiada. Znaczy, ja sobie pomyślałam tak, dobra, to już nie jest istotne, bo to tak naprawdę nikogo nie ma, oni wszyscy są przejęci, takie myśli mi przychodziły. Ale w tych ostatnich dniach, powiem wam szczerze, znowu zaczęli ludzie przypominać o tym, że ma być ten czarnoskóry, że to będzie apokalipsa, ale przecież apokalipsa dla nas chrześcijan to jest dobra wiadomość, tak? To znaczy nadejście sprawiedliwości Chrystusa to jest dla nas coś pozytywnego. Jeśli ktoś żyje z Bogiem, żyje w jedności z Chrystusem, nie musi się obawiać żadnej apokalipsy. I też jeśli chodzi o takie straszenie, a czarnoskóry, to będzie po prostu źle. Wręcz przeciwnie. Teraz sobie tak pomyślałam tak, że wcale nie musi tak być, że oczywiście jeśli oni podstawią znowu swojego. I teraz pytanie, czy oni podstawią swojego, czy jednak siła wyższa zadziała. Bo teraz w tym momencie moje stanowisko jest takie, bo ciągle czarnoskóry, czarnoskóry. I w tych ostatnich dniach przyszło mi do głowy, że takim duchownym, który się wyróżnia, to jest właśnie kardynał Robert Sarah. I on ma bliski kontakt z Polską, on tu przyjeżdżał, wypowiadał się dla telewizji Trwam, on zna Polaków. Właśnie powiedział w jednym z wywiadów, że najpierw my jesteśmy Polakami, katolikami, a dopiero potem Europejczykami. Mówi też o tym, że najważniejsza jest ta msza święta, ta Eucharystia, to jest najważniejsze w Kościele, jest tradycyjne. Jeżeli by wyszło, że on byłby tym papieżem, to to jest dla nas miód na serce. Kojarzę właśnie tego kardynała Roberta Saraha.
On mi gdzieś tam się wbił, po prostu zapamiętałam sobie go, chociaż na co dzień nie słucham, ale gdzieś tam właśnie pozytywnie sobie tego duchownego zapamiętałam. No i teraz jak oni zaczęli znowu o tym, że no czarnoskóry i tak dalej, i ja sobie wtedy pomyślałam, ale przecież czarnoskóry to jest ten kardynał Robert Sarah, nie? No i on tu do Polski przyjeżdża, on tu udziela wywiadów, jest bardzo tradycyjny, mówi co myśli w trakcie tego pontyfikatu papieża Franciszka. Mówił rzeczy niewygodne, mówił rzeczy, że się dzieje źle i tak dalej, że to wszystko idzie w złym kierunku. Powiedział, że nie powinniśmy jakby iść za tą modą i dopasowywać się do jakiejś mody, tylko powinniśmy pielęgnować ten tradycjonalizm, go kontynuować i rozwijać, a nie dopasowywać się do jakiejś mody. No i ja też jestem tego samego zdania, tak, że to, co cenne, już mamy, tylko trzeba to po prostu rozwijać, trzeba to kontynuować, bo to jest dobre, bo dał nam to Jezus Chrystus. I to nie jest tak, że cały Watykan jest zły, że w ogóle pomysł papieża jako kierownika kościoła i tak dalej jest czymś złym, dlatego że Jezus powołał apostołów do tego i powołał i on to rozpoczął, tak? Jezus Chrystus rozpoczął to, żeby byli ci pasterze i oni, żeby prowadzili ten kościół. Natomiast wiadomo, że ryba psuje się od głowy, tak? Jeśli na tych najwyższych szczeblach coś się dzieje bardzo złego, ludzie zaczynają po prostu schodzić na złą drogę, tak? Jeżeli pasterz choruje, no to całe stado choruje. Jedynie on mi przyszedł do głowy, tak? Bo tak na pierwsza myśl, kurczę, nie ma tak naprawdę nikogo, oni i tak wybiorą sobie kogo chcą, ale potem teraz, dzisiaj, teraz jakby do was nagrywam, przyszło mi, bo tak usłyszałam, że mówiono o nim i ja go po prostu pozytywnie zapamiętałam i sobie teraz włączyłam nagrania z nim. Tak, on uważa, że Eucharystia jest najważniejszym, że jest centrum. To też ja w kontakcie z duszpasterzem moim, księdzem, prowadziłam rozmowy i on też mi to uświadomił wtedy, kiedy się tak zachwycałam tymi wspólnotami charyzmatycznymi, uwielbieniami, bo też poszłam za tym, ale zawróciłam. Zrozumiałam, że to nie jest dobry kierunek.
Zawróciłam w stronę tradycji, bo zobaczyłam, że to jest fałsz. No i mi ksiądz powiedział, że najważniejsza jest Eucharystia. Był jeszcze jeden jakiś duchowny czarnoskóry. Nie pamiętam właśnie, czy to był Robert Sarah, czy to był jeszcze ktoś inny, jeszcze inny duchowny czarnoskóry. On mówił, że w kościele ma być ceremonia, ma być modlitwa, natomiast jeśli chodzi o teatr, jeśli chodzi o uwielbienie i tak dalej, to jest coś, co nie powinno mieć miejsca w kościele. W kościele jest msza, jest modlitwa, jest miejsce, to miejsce modlitwy, natomiast ten cały teatr powinien być w teatrze, a nie powinno mieć miejsca to jednak w kościele. I ja też na początku byłam za i w ogóle mi się to podobało, ale zobaczyłam, że tak naprawdę to odciąga od Boga, że to jest jakiś fałsz w tym wszystkim. No ma to odciągnąć, ma to być takie atrakcyjne, żeby ludzie za tym poszli. Więc kardynał Sarah jest tradycyjny i zna Polaków. Także byśmy mieli papieża, który by naszemu narodowi był bliski, by mógł też tutaj ewangelizować, prawda, i jakby no wiadomo, no my jesteśmy jedynym takim katolickim narodem teraz w Europie, więc na pewno on by miał nasze bardzo poparcie, tak, bo jest takim tradycyjnym, duchownym, z prawdziwego zdarzenia, ma w sobie taki spokój, taką pokorę, ale przede wszystkim on się odwołuje do tego, co mówił Benedykt XVI, więc on by kontynuował to, co Benedykt no, czego nauczał, co głosił. I jest właśnie kolejnym takim duchownym, skromnym, pokornym, więc jeśli faktycznie on by był tym papieżem, to by było super. Być może on by zjednoczył wszystkich chrześcijan, doprowadziłby do zjednoczenia wszystkich chrześcijan w prawdzie. W prawdzie. To byłby początek tej odnowy Kościoła i to byłaby dla nas super wiadomość, gdyby on był tym papieżem, dla nas Polaków. Także on się wyróżnia, on mi się wyróżnił, ja sobie go zapamiętałam, ale nigdy nie myślałam o nim w kontekście papieża, jakoś nie przyszło mi to do głowy, prawda? No bo byli inni w tym momencie i to był jeszcze czas i tak dalej, nie? Jeszcze Ale teraz, w tym momencie, on bez zastanowienia, on ma być papieżem. Tylko twierdzi się, że on ma za dużo lat, bo na przykład ten pontyfikat u niego byłby nie za długi, to on by mógł właśnie doprowadzić do zjednoczenia chrześcijan i odbudowy Kościoła i potem byśmy mieli już też kolejnego dobrego papieża, więc wcale to nie musi oznaczać końca, że w siłę wyższą i wiem, że być może Pan Bóg dopuścił do tego, żeby to zło ujawnić, żebyście zobaczyli, że w Watykanie to zło jest, że ono się ukrywa i w postaci właśnie tego papieża Franciszka pokazał wam Pan Jezus, że w tym środowisku tacy ludzie tam są i żebyście zwracali uwagę, co ci ludzie, co po prostu, czy ich słowa przekładają się na czyny. Tak, żebyście nie traktowali papieża jako kogoś nieomylnego. I też Józef Ratzinger mówił o tym w swoich książkach, że papież to ma być strażnik wiary, to nie jest osoba nieomylna, wyrocznia, że co powie, to jest na pewno prawda, na pewno bezbłędne. Nie, no, ma być poddany Bogu. Poddany Bogu. Jeśli wracając do Bergoglio, dlaczego on nie był papieżem? Symbolika. To, co on nosi na piersi, to nie jest krzyż dobrego pasterza. To jest, sprawdzałam w internecie, to jest krzyż Boga Słońca, czegoś takiego. To nie jest, tam są skrzyżowane ręce, to nie jest to. Że on jakimiś masońskimi symbolami się obwieszał i jakoś nikt na to nie zwracał uwagi. A symbolika też ma znaczenie. Kardynał Robert Sarah, jak posłuchacie w internecie, co on mówi, to jest ktoś, kto żyje w prawdzie, to jest kardynał świadomy. Myślę, że Jan Paweł II byłby zadowolony, gdyby on byłby tym papieżem. Żyje w prawdzie, jest świadomy tego zła, nazywa to zło, no i takim jest sługą Bożym. To się czuje, nawet w jego wypowiedziach. Jeszcze taki komentarz odnośnie tego, czy dobrze, że Donald Trump jedzie do tego Watykanu na ten pogrzeb, czy nie. Kiedy dowiedziałam się o tym, uważam, że no, Donald Trump zauważa tę patologię, nie? Też w kościele. Myślę, że dobrze. Pierwszy jest taki odruch, nie no, Na taki pogrzeb to ja nie pojadę i tak dalej. Ale z drugiej strony sobie tak pomyślałam, że tak naprawdę, wiecie, za papieżem Franciszkiem, papieżem, szła masa ludzi, cały Kościół. I on zwiódł ten Kościół i teraz namieszał w tym Kościele i teraz trzeba to wszystko odkręcić. I być może my musimy się modlić za tych wszystkich ludzi, którzy zostali zwiedzeni. A to zaangażowanie Donalda Trumpa może o tym świadczyć, tak, że jednak no, ten Kościół, ten Watykan jest istotny, ma wpływ na naszą rzeczywistość i że tutaj trzeba dokonać pewnych zmian i może jego obecność zwiastować jakieś zmiany właśnie w Kościele. I teraz tak myślę, to są myśli, które mi teraz przychodzą właśnie, że kardynał Robert Sarah byłby, on mi się wyróżnia i byłby idealnym papieżem na te czasy. Na pewno by jednoczył, on chciałby jednoczyć, na pewno, bo to jest takie jego spojrzenie na Kościół, żeby jednoczyć ludzi wewnątrz Kościoła, a nie dzielić, a on twierdzi, że to, co się teraz dokonywało, to był podział w Kościele, który był niepotrzebny, który był szkodliwy. No, czytałam jego wypowiedzi, tak? Także będę też się zapoznawać z jego wypowiedziami. Wyróżnia mi się, tak? I jeżeli byłoby to możliwe, żeby on tym papieżem był, to no to by świadczyło o Bożym miłosierdziu, tak? Jeśli on by na te czasy był tym papieżem i to byłby ten dopust Boży, ta siła wyższa by zadziałała, no to by na pewno świadczyło o tym, że Pan Bóg działa. Także jestem za tym. Jestem za tym, ale czy tak będzie? Nie wiem. Na pewno byłby to nasz papież, tak, który nas reprezentuje, nasz Kościół katolicki, polski, tradycyjny. No jest to osoba, która idzie w zgodzie, żyje w zgodzie z prawdą, nazywa rzeczy po imieniu, mówi rzeczy trudne, zauważa te problemy w Kościele, zauważa, co jest nie tak, jest tego świadomy. Dlatego no, myślę, żeby się nadawał. No i ta jego osobowość, taka spokój, taki łagodność, pokora, to mi się podoba u niego, czyli taka stabilność w nim. No to widać, tak jak posłuchacie jego wypowiedzi, W wywiadach jest taką osobą właśnie i mi się to u niego podoba, tak, że jest taki zrównoważony, spokojny, mówi, co myśli, nie boi się wyłamać z systemu. I myślę, że potrzebujemy takiego kościoła, który będzie miał swoje stanowisko według Ewangelii względem wydarzeń, które zachodzą na świecie, też politycznych. Natomiast ma się wrażenie, że w ostatnim czasie no, Kościół jest jakimś takim popychadłem, jest takim narzędziem do osiągania jakichś celów politycznych, a ja uważam, że Kościół powinien mieć swoje osobne, odrębne stanowisko i patrzeć na rzeczywistość z położenia Ewangelii. Także takie jest moje zdanie, taka jest moja ocena.